Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod znakiem Strzelca na czytaniu horoskopu dla Was na miesiąc kwiecień 2021. Wasz anioł stróż na ten czas to anioł oświecenia. Anioł mówiący o tym, że coś nagle zrozumiecie i on będzie przy tym czuwał, będzie Wam podpowiadać, podsyłał po to, byście zrozumieli daną kwestię, dany problem lub po prostu zrozumieli siebie. Wasza aura miesiąca. Oj, brzydka aura. Nikt mnie nie lubi, nikt mnie nie kocha. Dlaczego tak się dzieje? Widzicie siebie w fałszywym świetle w kwietniu. Zaraz dociągniemy, dlaczego tak to jest. Dlaczego wyszła ta ósemka mieczy. Takie ciężkie myśli, takie troszeczkę stany depresyjne. No dlaczego? Dlaczego, drogi Strzelcu? Ponieważ 8 buław. Ponieważ wszystko, co robicie cały czas, nie przynosi takich efektów, jakbyście chcieli. I w związku z tym ja tutaj dociągnę jeszcze jedną jako radę, żeby ten miesiąc nie był aż taki brzydki. Jest tutaj waga. Zrównoważcie, spiszcie, czego oczekujecie od życia. Tak, tak dokładnie, naprawdę dokładnie spiszcie i wybierzcie te elementy, które jesteście gotowi zrobić w danym momencie. I stopniowo, pomalutku spełniać punkt po punkcie, a nie wszystko naraz. Wtedy wasza atmosfera kwietnia się troszeczkę poprawi na lepszą. Co odchodzi? Odchodzi taka łatwość wykonywania rzeczy, łatwość przyswajania wiedzy, takie wyciąganie czegoś z niczego. Co przychodzi? Szansa na spełnianie marzeń. Dla tych, którzy czekają na poczęcie dziecka, to idealny moment. Otwarcie się szansy na założenie rodziny. Tylko wyciągnąć rękę i chcieć, i nie wybrzydzać. Na co zwrócić szczególną uwagę? Na swoją beztroskę w postępowaniu. Na to, że czasami kogoś może krzywdzicie słowem, uczynkiem. Na to, by być sobą. Naprawdę takim sobą wyluzowanym, a nie pozamykanym na 10 milionów spustów. Zwrócić szczególną uwagę, by być kompatybilnym ze swoim ja.
Uczucia. Teraz możecie coś zyskać. W stałych związkach poprawią się relacje, będzie się coś działo, będzie naprawdę przyjemnie. Wiosna sprzyja, że się troszeczkę uśmiechniecie. Osoby, które nie mają nikogo, a chcą kogoś spotkać, to teraz taką osobę mogą spotkać. Tylko przestańcie wydziwiać, że do tej osoby nie pasujecie albo nie macie szans. Co mówiła aura miesiąca. Macie szansę. To nie wy oceniacie i nie myślcie, co myśli ktoś inny. Finanse. Tutaj powodzenie. Bardziej skupicie się na sobie, na życiu osobistym niż na finansach. To będzie dla Was priorytetem w miesiącu kwietniu. Samopoczucie. No, mieliśmy tam stany depresyjne, tak? No, takie samopoczucie troszeczkę myślące, że może mogłoby być lepiej. Ale tak naprawdę generalnie jest naprawdę wszystko w porządku. Jest i zobaczcie, tu serduszko, dwa zwierzaczki. Dlaczego nie? Macie szansę, więc próbujcie teraz zadziałać gdzieś, jeżeli chodzi o uczucia, bo to bardziej uczuciowe. Dlatego Twoje samopoczucie to zwróć uwagę na kucie sercu, zwróć uwagę na to, co może się dziać psychicznego. Nie poddawaj się depresji. Twoje słabe strony. Kapłan. Twoje słabe strony to to, że Ty wiesz, że wiesz właściwie wszystko, że czujesz się pewny siebie w sferze duchowej i tą Twoją stronę w kwietniu mogą wykorzystywać Twoi przeciwnicy, po prostu jakby podpuszczając Cię, że przecież jeśli coś dasz od siebie, to dlaczego nie? To się wiąże z Twoją wiarą w to wszystko, co robisz. Tak? Nie dawaj się podpuszczać. A Twoje mocne strony to ruszanie do przodu wtedy, kiedy wiesz, że chcesz i ruszasz, nie poglądając się za wszystko. I trzymaj się tego, drogi strzelcu. Rada od kart. Pora na urodzaj, pora na plony, pora na zdobywanie tego, czego chcesz. Skup się w tym miesiącu na uczuciach i związkach międzyludzkich. Znaki nieprzychylne Tobie. Znaki nieprzychylne Tobie to mamy tutaj. Momencik, ja tylko podłączę, bo mi się zaraz rozładuje.
Ok. Znaki nieprzychylne Tobie to sam strzelec. Ktoś spod znaku strzelca, czyli druga osoba z Twojego znaku, ponieważ sama będzie zdołowana, więc może Ci źle podpowiadać. Znaki przychylne Tobie i chciały wyjść dwa. Masz koziorożec i wodnik. Koziorożec jest dla Ciebie bardzo przychylny i potrafi dać radę taką twardo stąpającą ziemską, bo to znak ziemski. I tam możesz na niego liczyć w sprawach takich racjonalnych, w sprawach, nie wiem, remontów, w sprawach finansów. I wodnik. Wodnik, który podtrzyma Cię na duchu i da nadzieję na przyszłość i pozwoli złapać wiatr w żagle. Teraz dla tych osób, które wybrały motylka. Egocentryzm. Tak? Nie zamykajcie się w sobie, wyjdźcie do ludzi i działajcie w kierunku życia wspólnotą, nie tylko w samotności. Uwaga na plotki, na podpowiedzi, na jakieś szepty, na to, co się dzieje za plecami. Plotek nie słuchamy, aczkolwiek czasami coś z nich wyciągamy. Zawsze najlepiej u źródła sprawdzić to, co się usłyszy. Połączenie. Niektóre z Was strzelce mają okazję spotkać kogoś, z kim połączą się. Może nie na całe życie, ale na dłuższy czas. Inne po prostu podpiszą jakiś ciekawy kontrakt, a jeszcze inne spotkają bratnią duszę i być może jakieś spotkanie rodzinne w kwietniu nastąpić. Jeśli w Twoim życiu nic nie idzie naprzód, jesteś w okresie pustynnym, wykorzystaj ten czas do udoskonalenia swego zmysłu cierpliwości, już wkrótce sprawy przybiorą lepszy obrót. Czyli bądź cierpliwy. Ten czas wykorzystaj na jakieś, nie wiem, douczenie się, na zrobienie czegoś, co bardzo lubisz, a w końcu coś ruszy do przodu. Nie ma sensu po prostu myśleć o czymś, na co nie ma się wpływu. Dla tych, co wybrały wilka. Przebudzenie. Teraz doznasz, strzelcu, takiego przebudzenia, oświecenia, takiego kopa w 4 litery na zapęd, że zaczniesz działać ze zdwojoną siłą. Ofiara. Żeby mieć plony, trzeba złożyć ofiarę. W tym wypadku został zakopany żołądź po to, by wyrosły z niego plony. Tak samo ty musisz zrobić pierwszy ruch, by coś zyskać. Samo z siebie nie wyjdzie.
Mroczne opowieści. Są to karty nieświadomości, czyli to, o czym nie wiesz. Coś tkwi w tobie z przeszłości, co powoduje takie twoje zachowanie, a nie inne. Nie wiem, może zrób regres do przeszłości po to, by zobaczyć, co ci szkodzi. Zwalcz demony przeszłości. To, co było, to było. Teraz budujesz coś nowego i nie warto opierać się na tym, co gdzieś ci zalazło za skórę. Dla niektórych to może oznaczać, że boisz się podejść do kobiety, bo zostałeś zraniony. No i co z tego? Możesz zostać zraniony pierwszy, drugi, trzeci, dziesiąty raz, aż w końcu trafisz na tą, która cię nie będzie ranić, bądź tego. Dla innych strach przed zaryzykowaniem zmiany pracy, no bo co będzie dalej? To zostało gdzieś tam zapisane w dzieciństwie, gdzieś tam w poprzednich przeżyciach. Więc wróć się, zrób regres, oczyść to wszystko. Pamiętaj, masz wolną wolę i to ty wpływasz na swoje życie. I to jest miejsce tymczasowe. Twój prawdziwy dom jest po drugiej stronie. Wykorzystaj więc życie w pełni. Czyli żyj dla siebie, ciesz się, rozkwitaj. Nie dla innych, bo to twoje życie i ty masz być szczęśliwy tu i teraz. Dziękuję ślicznie. Te osoby, które nie oglądały jeszcze anielskich wyroczni na Wielkanoc 2021, zapraszam do obejrzenia i do usłyszenia w przyszłym miesiącu.